Dobra, ogólnie jestem po dwóch treningach. Pierw zrobiłem brazylijskie, techniczka. Na koniec 5 rund sparingów. Od razu po tym ubrałem się cały i poszedłem na boksik, godzinka boksu, techniczka. 11:30, jesteśmy już po dwóch treningach. Ogólnie wczoraj spałem tylko 6 godzin, więc czuję się taki troszeczkę wyrąbany. Nie wiem, nie mogłem zasnąć, ciężko mi było. No i wstałem już na 9:30 na trening. No, ale tak zacząłem, bo wszystko w biegu, więc wam nie nagrałem od poranka, ale no, tak zaczynam dzień. Tu jestem wraz z moją żabuszką piękną. Przyjechała już do mnie i idziemy na jakieś śniadanko. No. Tu salka od boksu. A tutaj Muay Thai. Ostatnio byliśmy na tych lodach. Tutaj byliśmy 2 miesiące temu i były zarąbiste. Proteinowe lody. Z jogurtu naturalnego macie makro. O, jaki bierzesz, Ola, smak? Masz makro, masz wszystko. No i tu dodatki jakieś wybrane. Lody, pierwsza klasa. Oli lody są tutaj. I chillujemy sobie. Coś mi ogólnie krzywo ta kamerka nagrywa, o. Zjedliśmy przed chwilą lody proteinowe. I teraz co? Będziemy jechać do hotelu, rozpakować się. Możliwe, że pochillujemy trochę na basenie. Dzisiaj dwie jednostki mocne treningowe za nami. Nie chcę też się przetrenować, dlatego nie robię żadnego wieczorem treningu. Pójdziemy sobie na masaż regeneracyjnie, bo jutro czekają nas dwa mocne treningi, więc no, teraz jedziemy na wycieczkę, sami sobie robimy skuterem na górę małp. No, więc pokażę wam, jak tu wyglądają małpy w okolicy. No. I tyle. Tutaj ja, Ola, a tutaj nasza maszyna. Pokażę wam, moi drodzy, bo już jesteśmy w pokoju. Widok, ponieważ jak przyjechaliśmy, to była noc, więc wam nie za bardzo pokazywałem. Kurde, nie mogę otworzyć, sorry. O, taki mamy widok z naszego pokoiku. A tu mamy basen. I tyle. Witam was, moi drodzy. Lecimy na małpy. Zrobiliśmy chwilowy chill, bo padało na dworze. No, ale już się wypogodziło i lecimy na małpy zobaczyć, jak to tam wszystko wygląda.
Dobra, tam zostawiliśmy skuter. A teraz tu idziemy do parku. Już widać małpy. Tu akurat jest pies, ale tam już dalej są małpeczki. O, i są małpeczki. Jedna, druga. Hop. Trzecia. A tu Ola.
Ja jestem w stresie.
<laughs> Idziemy na samą górę. Tam podobno jest najwięcej małp. Po drodze trafiliśmy. Hop, tu jest droga na taką kafejkę tutaj. Z pięknym widokiem. Nie, nie ma z czego się bać. Ola się boi wyciągnąć telefonu.
No bo tak na mnie popatrzyła, że się przestraszyłam.
Dostaliśmy kije tu od ludzi w formie odstraszaczy. Działają tu na małpy.
Że nie podchodzą.
Że nie podchodzą. <laughs>
Patrz na to, jaka mała. Boże, jaka dzidusia.
I dochodzimy tu do jakiegoś punktu widokowego. Zobaczymy, jakie tutaj widoki nam serwuje małpa. Witam. A, mamy niedaleko do morza, Ola.
Nie no, to nie jest tak niedaleko.
Patrzcie, ile tam małp mamy do góry. Im wyżej, tym więcej małp. No. Jeszcze nie jesteśmy na szczycie, ale wyszliśmy tu do góry. Hop. I mamy takie widoki. Jeszcze nam brakuje ze 100 metrów na sam szczyt. Chwila przerwy na kolkę. Powiem wam, że jestem już cały mokry, więc można powiedzieć, że zrobiłem trzeci trening. No i jeszcze masaż po drodze nas czeka, więc zajebiście. Ogólnie to się nazywa Monkey Hill in Phuket. Dodaję relację właśnie na Instagrama. Powiem wam, że idziemy do góry, ale tam raczej już chyba nic nie ma. Ale sprawdzimy to. Powiem wam, że doszliśmy do końca tej górki i zaraz wam pokażę, co tam jest. Ogólnie zarąbisty widok. Patrzcie to.
Trochę wieje, ale pięknie. Dobra, wracamy teraz na dół. Idziemy do pokoju się wykąpać i będziemy lecieć na masaż. A potem coś zjeść. Powiem wam tak, dojechaliśmy na miejsce i tutaj jest to miejsce, w którym podobno są jedne z najlepszych masaży, w jakich chłopaki się masowali. Raczej ogólnie powiedzieli, że tu jest najlepiej. Może nie wygląda to za urodziwie, jest to na samiutkim końcu. Tam jest oryginalny sklep Jakao i tu dosłownie za kantorem, tu jest kantor, jest ten salon masażu, idziemy się pomasować. To miejsce nie wygląda za urodziwie, hello, ale podobno masują najlepiej. Okej, good. Powiem wam tak, jestem po masażu. Wiele masaży miałem robionych w życiu, ale ten to naprawdę był taki kozak, że jeśli chcecie, żeby wam pomógł i byliście już na takich masażach, nie było takiego miziania typowo jak dla turystów. Właśnie to był taki masaż, który pomaga i godzina masażu była taka, jaka powinna naprawdę być. No przekozak. Miałem robione setki masaży i ten był najtańszy, jeden z najlepszych tak naprawdę. Rewelka. To jest tak o, jak macie tam Tigera, główna droga, to tutaj wjeżdżacie do góry od Tigera i prawie na samym końcu tutaj jest ten masaż, nazwę macie, o taki papa masaże. No i tutaj tak naprawdę już dalej nic nie ma. Rewelka. Powiem wam, że ten masaż naprawdę kozak. 350 batów, 350 batów. Mój kosztował sportowy, Oli kosztował 250, oil masaż. Naprawdę kozak na maksa. Taki masaż, jaki powinien być. Tak powinien wyglądać prawdziwy masaż, po którym wychodzicie i naprawdę czujecie się 20 kilo lżejszy. Czyli mój masaż kosztował niecałe 40 zł około, a Oli 30 zł. Nie no, naprawdę miałem pełno masaży robione, a ten, a w szczególności ten w Tajlandii, to jest no kurde najlepszy, jaki miałem w życiu. Polecam mega i najtańszy. Jesteśmy w restauracji, w której byliśmy jako pierwsi tutaj, jak przyjechaliśmy do Tigera i ogólnie nam mega posmakowała. Jest zajebista, zaraz wam pokażę jej nazwę. No i mega polecam tutaj żarełko, bo od razu nam podeszły śniadanka top. Jeszcze zobaczymy, jak tutaj takie dania główne potestujemy coś. Macie nazwę tej restauracji. No przykładowe tu dania z menu, ceny.
Dania ogólnie kozak. Pełno innych rzeczy jakichś. Kokosy to są tu takie, że nigdy takich nie widziałem w żadnej restauracji. Naprawdę są, kurde, 3 razy większe, no 2 razy większe niż głowa. To jest kokos, o którym właśnie mówiłem. Ola, weź go do ręki, proszę. Patrzcie.
O Jezu, aż ciężko.
Wczoraj go piliśmy, piliśmy i się ta woda w ogóle w środku nie kończyła. <laughs> Ogólnie ja sobie wziąłem koktajl z limonką i miodem. Ola sobie wzięła takiego baula. Ogólnie bardzo dużo tu warzyw dają, szpiniaku i tak dalej. Mięsko widać, że jest takie mało tłuste. No, zajebiście wygląda i na pewno smakuje. A ja zamówiłem wrapa. Patrzcie. Mało sosu, nie tłusty. I jeszcze zupka dla Oli.
Dla nas.
Dla nas. Powiem wam, jedzenie top of the top. Miazga, zajebiste, polecam, na pewno posmakuje każdemu. Co, moi drodzy, na dzisiaj kończymy. No i co, widzimy się jutro albo pojutrze. Na razie, pozdro. Witam wszystkich bardzo serdecznie. 8:30. Na 9:00 pierwszy trening. Potem robimy drugi. Potem idziemy na śniadanko. Regeneracja na baseniku albo gdzieś indziej. Zobaczymy. I wieczorem trzeci trening, jednostka sparingowa. Hello. Tak wygląda nasza recepcja. Hop. A tam mam parking, na którym mam zaparkowany swój skuter. Na skuterku do Tigera 6 minut. Jest moja bryka, w sumie podpisana. Boss 155 bodajże. No, zasuwa jest zajebista. Dobra, lecimy. I po chwili już dojeżdżamy do Tigera. Muay Thai. Hop. Bam. Dobra, kupiłem tutaj trening na jedną lekcję, ponieważ tak się bardziej opłaca. I idę od razu na dwa. Hello. A, okej. Thank you so much. Thank you. No, pani tam kasuje. Od razu wam nagram, jak to wygląda tutaj, jak się wchodzi, bo wcześniej wam nie nagrywałem, tylko tam, gdzie jest dalej, w pierwszy dzień. No, to wam nagram całe wejście, wszystkie treningi. Tutaj macie salę do Muay Thai, kickboxingu. 3 salki pod rząd. Hop. Tutaj potem następna salka to do boksu. Tutaj po prawej stronie. Hop. Teraz właśnie odbywa się chyba jakiś tam trening bokserski. No.
No i tu ostatnio robiliśmy w pierwszy dzień trening w tym miejscu. Tu następne jakieś salki do crossfitu. Tam oto, w tamtym miejscu. I tu następne salki. Następne. A tam całkowicie do góry MMA. Właśnie zrobiłem zajebiście mocny trening. Czekam teraz pół godziny i lecę na drugi. Kończę go o 11:30, jakieś śniadanko, regeneracja, a wieczorem na 16:30, wieczorem, no po południu sparingi MMA, więc dzisiaj 3 treningi zaliczone. Kozak, mega klimat, naprawdę polecam każdemu przyjechać. Chce się trenować nawet 5 razy dziennie, tylko trzeba uważać, żeby nie przesadzić. <laughs> Klimat, kurde, zajebisty. Po pierwszym godzinnym treningu 750 kalorii godzinkę. Dobra, drugi trening zrobiony. Zajebista ekipa, zajebisty trening. Idziemy jeść śniadanko, 11:30, ja już po dwóch treningach. Tu moja żabuszka do mnie dojechała. Jedziemy na śniadanko, regeneracja i tyle.
I'm a thick bitch, you need tempo. Fuck it up to the tempo. Fuck it up to the tempo. Fuck it up to the tempo. Slow songs to the tempo. Fuck it up to the tempo.
I standardowo idziemy do tej oto restauracji na śniadanko. Hello!
Co?
I tu śniadanko Oli. No rewelka.
Nie, to ma być z serem, takim zwykłym.
No to dobra, wchodzisz na Tiger Muay Thai, zobaczysz, kto trenuje.
No i przyszła pora na moje śniadanko.
Ale z was białasy, kurwa, na tym zdjęciu.
Rewelka.
To jest normal, czy Tarkej? Ty zamawiałeś wrapa z czym?
Tak, z kurczakiem.
Z awokado?
Nie kupuję bezsensownie sprzętu. Jedynie co mi potrzeba to kask. Zajebisty za 2750, czyli około tam 300 zł. W Polsce około 500 zł z Firetexa. No miejscówka taka jaka widać. I ceny o połowę taniej gdzieś mniej więcej jak w Polsce. Zakupy zrobione. Wracamy na hotel. 2 godziny do treningu. 2 godziny do treningu. No i no ogólnie miazga jest. Ciało się regeneruje tutaj w miarę szybko. Nie no naprawdę jestem taki podjarany tutaj klimatem, że następnym razem to chcę przyjechać tu na minimum miesiąc. No weekend macie tutaj codziennie, klimat, sport, zdrowe jedzenie. Miazga, miazga, polecam każdemu. No nie do opisania, jestem taki podjarany, że naprawdę rewelka.
Idziemy jeszcze na bazar kupić sobie jakieś owoce. Takie lokalne. Bo tam są limonki, banany. O, owoce. Dobra. I jesteśmy w raju. O. O. I dobra, to bierzemy taką arbuzka, mango i ananasa. This one, this.
Ale patrz na najładniejsze weź.
No weź tego.
To ładne?
Tak, one this. Po 25? Tak, po 25. And ananas.
Widzisz ładny?
120 batów, czyli ile? 15 zł za mango, arbuza i ananasa. Tak chodzimy, chodzimy. No i to bardziej taki widać, że targ dla lokalsów, ceny dla lokalsów. Jakieś warzywa, jedzonko, banany, mięsko można kupić, kurczaka żółtego, tygodniowego z głowami i świeżego. <laughs> Mięsko tu sprzedają wszystko.
Mega. W ogóle fajnie, jakby coś takiego było w Polsce, ale jest tak dużo owoców.
No to jest, ale
No ale no tak, ale to jednak nie wygląda tak samo, nie?
nie to samo, co nie?
Masz świeże ryby.
O, tu krewetki jakieś. O. Ale żadnego turysty tu nie ma, co nie? Bo to tak na uboczach było.
No.
<laughs> Dobra, bo za długo, <laughs> za długo wam to nagrywam. No dobra, wracamy do pokoju.
Pomidory.
No, o 16:30 mamy sparingi. Ale już to mówiłem. No i tyle. I widzimy się przed sparingami albo po sparingach. Lecimy na sparingi, ja i moja żabuszka. Nie będę wam relacjonował, pokazywał, bo nie każdy może to widzieć. No ale wam zdam relację po. Elo. No i jest grupa Pro MMA sparingi. Tu ekipa z Polski. Maciek Karzeczko, Wojtek Karzeczko i Szymon Karolczyk. Yeah. A ta moja żabuszka. Dobra, jesteśmy po sparach. Kozak rundy. No w sumie jak wszystko tutaj. Chodzimy teraz tutaj do zimnej wody, się chłopaki kąpią. To jest kostki lodu. Szymon Karolczyk, zawodnik KSW. <laughs> No a tu ekipa. Już każdy pospieprzał. Ale no, dzisiaj 3 treningi. Mocno na maksa. Rewelka. Pozdro.
Patrzcie, jaki klimat. Mam świadomość, że dużo o tym gadam, że klimat jest tu zajebisty, ale to dlatego, że naprawdę jest tu taki klimat, że no nie do opisania. Naprawdę jest mega, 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 mega. Moja głowa, raczej moja twarz po sparingach. Widać, że sparingi zrobione. Co? Lecimy teraz coś zjeść. Chwilę odpoczęliśmy, poleżeliśmy sobie. Ja tam przerabiam dla was filmik na YouTube'a. I lecimy coś zjeść i w sumie dzisiaj jestem po 3 treningach, więc zjemy. Jest sobota, ale to nas nie interesuje, bo są przygotowania do walki. A przepraszam, jest piątek, no dobra. Ale to i tak nas nie interesuje, bo to są przygotowania do walki, idziemy zjeść. No i raczej koło 23, 24 wrócimy na pokój. No bo jutro jeszcze mam ostatnią jednostkę treningową, z rana biegam. No i tyle. Standardowo jesteśmy w tej restauracji to zawsze. Dobra, na razie mi pani mokkę przyniosła, kolkę, ale zaraz zobaczycie, co zamówiłem, bo zamówiłem kozaki na maksa. Wziąłem wrapa z jajeczkiem, z bekonem i kurczaczkiem. Ogólnie jak wczoraj go jadłem, to to był jeden z najlepszych wrapów, jaki jadłem w życiu, naprawdę. I zupka Ola wzięła na bulionie z kurczaczek, mega zarąbiście przyprawiona.
Tutaj są zioła jako dodatek.
Ogólnie w tej restauracji są mega dania, zdrowe. Tu mi pani jeszcze przyniosła bez cukru sok z kiwi. No i tu owsianeczka na słodko. Chodzi za mną od 2 dni. Patrzcie, jak wygląda. Zajebista. Życie jak w Madrycie. I co, moi drodzy, tak sobie chillujemy. Ola poszła do toalety. No i co, na dzisiaj koniec. My jeszcze chwilę posiedzimy, nie wiem, z pół godziny, godzinę. Idziemy spać na hotel. I koniec dnia. Do zobaczenia jutro. Elo.